Powiem tak, z wyniku nie jestem zadowolony, natomiast z gry zawodników, którzy na co dzień, że tak powiem, troszkę mniej grają w lidze, to szczególnie z pierwszej połowy naprawdę bardzo pozytywnie. No niepotrzebna ta druga bramka wpadła, taka no, powiedziałbym, farfocel. Ale stworzyliśmy sobie szczególnie w pierwszej połowie naprawdę cztery, powiedziałbym, bardzo dobre sytuacje, no tylko no, trzeba to wykorzystać i mecz byłby naprawdę się całkiem inaczej wyglądał. Dużo meczy wygrywamy, że tak powiem, ławką rezerwowych. Tu mamy przewagę nad innymi drużynami i ci chłopcy gdzieś się muszą ogrywać. I taki tym bardziej grało też dwóch młodych juniorów i tym chłopcom też trzeba dać szansę. Jak wszyscy widzicie, przecież u nas grają nawet i 16-latkowie. Przecież o to chodzi, żebyśmy grali swoimi chłopakami, żebyśmy te nasze dobrą, że tak powiem, na dobrym poziomie młodzież wprowadzali do pierwszej drużyny. I myślę, że w ogóle na tym to wszystko powinno polegać.